Witajcie kochani, w dzisiejszym odcinku zrobimy domowe pierogi ruskie. Wspomnienie z mojego dzieciństwa. Zapraszam. Do przygotowania nadzienia na około 25 pierogów będziemy potrzebować 350 g ziemniaków, 150 g białego sera, jedną dużą cebulę, jedną łyżkę masła, jedną łyżkę oleju, sól i pieprz do smaku. Składniki na ciasto: 250 g mąki, 125 ml gorącej wody, 2 łyżki oleju i 1 łyżeczka soli. Zaczynamy od nadzienia. Dodajemy ziemniaki do garnka z osoloną wodą i gotujemy do miękkości, około 20 minut. Podczas gdy ziemniaki się gotują, rozpuszczamy masło z olejem na średnim ogniu. Dodajemy cebulę i smażymy ją przez około 10 minut, aż będzie skarmelizowana. Zdejmujemy z ognia i odkładamy ją na bok. Odcedzamy ziemniaki i wkładamy je do dużej miski. Doprawiamy je solą i pieprzem do smaku. Następnie dodajemy cebulkę i dusimy wszystko za pomocą tłuczka do ziemniaków. Następnie dodajemy do ziemniaków ser biały i dusimy, aż wszystko będzie dobrze wymieszane. Następnie przygotowujemy ciasto. W misce wymieszamy mąkę, olej i sól. Powoli dodajemy gorącą wodę i dalej mieszamy, aż utworzy się lepkie ciasto i zacznie odrywać się od ścianek miski. Następnie przenosimy ciasto na lekko posypaną mąką powierzchnię, np. stolnicę, i wyrabiamy. Możemy dodać więcej mąki lub wody w razie potrzeby, aby uformować gładką kulę.
Gdy ciasto będzie gotowe, przykryjemy je ściereczką i odstawimy na co najmniej 20 minut. W czasie, gdy ciasto odpoczywa, podsmażamy trochę boczku i cebulki, z którymi podamy nasze pierogi. Po zakończeniu zdejmujemy z ognia i odkładamy na bok. Gdy ciasto już odpoczęło, przekładamy je na stolnicę. Lekko posypujemy mąką i przekrawamy je na pół. Następnie ciasto rozwałkowujemy cienko. Używając szklanki lub wykrawaczki wycinamy małe kółka. Resztki ciasta po wykrawaniu zbieramy, a na koniec połączymy je w jedną kulę. Na środek ciasta nakładamy farsz na pierogi. Ciasto składamy na pół, aby następnie mocno ścisnąć jego brzegi. Układamy pierogi z nadzieniem na posypanej mąką powierzchni. Aby nie wyschły, możemy je przykryć ściereczką. Powtarzamy proces z pozostałym ciastem. Następnie gotujemy duży garnek osolonej wody i dodajemy odrobinę oleju. W zależności od wielkości garnka wrzucaj od 6 do 10 pierogów naraz, uważając, aby nie przepełnić garnka. Gotujemy pierogi delikatnie mieszając, aby nie przykleiły się do dna. Do czasu, aż wypłyną na powierzchnię około 3 minut.
Za pomocą łyżki cedzakowej przekładamy do sitka i delikatnie smarujemy olejem, żeby się nie posklejały. Podajemy na ciepło z masłem, przesmażoną cebulką i chrupiącymi kawałkami boczku lub kwaśną śmietaną. Nasze pierogi są gotowe. Gwarantuję Wam, że są przepyszne.